Zlękła się bardzo, ale ponieważ nie było już czasu cofnąć się, więc przycisnąwszy kolanko do kolanka, dygnęła słoniowi, jak umiała najładniej. Po czym wyciągnęła rączkę z begoniami i ozwała się trochę drżącym głosikiem. Dzień dobry, kochany słoniu. Ja wiem, że nie zrobisz mi nic złego, więc przyszłam, żeby ci powiedzieć dzień dobry i mam tylko te kwiatki. A kolos zbliżył się, wyciągnął trąbę. Wyjął z paluszków Nel wiązkę begonii, lecz, włożywszy ją do paszczy, wypuścił zaraz na ziemię, gdyż widocznie nie smakowały mu ani błahate liście, ani kwiaty. Nel ujrzała teraz nad sobą trąbę na kształt ogromnego czarnego węża, który wyciągał się i przeginał, dotknął jej jednej rączki i drugiej, potem obu ramion i na koniec, opadłszy w dół, począł się kwiać łagodnie na obie strony. – Wiedziałam, że mi nie zrobisz nic złego powtórzyła dziewczynka choć strach nie opuszczał jej jeszcze pamiętajmy o codziennym czytaniu naszym dzieciom na na świat